Chcesz i masz pieniądze, czy żyjesz w braku? Dzisiaj temat pieniądza. Myślę, że większość z nas jest zainteresowanych tematem pieniądza. A przyczyną powstania tego filmiku był post, który napisałam odnośnie hipnozy biznesu i dostałam kilka zapytań wtedy, co się pod tym więcej kryje. Dzisiaj o tym. Z tej strony Ania Kacprzyk, Głębia Umysłu, hipnoterapeuta. Hipnoza biznesu, takie hasło, a pod tym wszystko, co jest wokół pieniądza. Nasza relacja z pieniądzem. Czy my kochamy te pieniądze, czy się ich boimy? Czy przychodzą nam z łatwością, czy musimy się uharować, żeby je zarobić? Czy jak kończysz jeden temat, jeden biznes, to czy jest Ci łatwo zacząć kolejny, czy wręcz przeciwnie? Czy jest Ci łatwo zmienić pracę? Czy po prostu się musisz napocić, żeby to ogarnąć? Jak to jest? U różnych ludzi jest różnie. I to jest temat pieniądza. Temat pieniądza to również jak zarabiamy, ale też jak wydajemy pieniądze. To jest również to, jak podejmujemy decyzje w biznesie odnośnie pieniądza. Czy jeżeli już awansujemy, to jest to proces taki, wiecie, który przebiega, tak po prostu płynie łatwo, czy tam jest trudno. I jak już masz ten awans, to czy jest to dla Ciebie, czy Ty po prostu tam się spalasz i nie idzie. To również oprócz awansu, oprócz decyzji, ich szybkości, ich łatwości, ich trafności tych decyzji, jest również, jak my się odnajdujemy w zmianie, generalnie, bo pieniądz to przepływ, przepływ to zmiana. To ma płynąć cały czas. I chyba to też tak najłatwiej widać może. Porównamy sobie dwie osoby, dwóch handlowców. Jeden handlowiec i drugi. Jeden i drugi ma podobne doświadczenie, podobne szkolenia przeszli. Podobny portfel klienta. Dlaczego jeden zarabia więcej, a drugi mniej? Ja wiem dlaczego. I to wszystko jest związane z pieniądzem i naszą relacją z tymi pieniędzmi. To, jakie mamy przekonanie na temat pieniądza. To wszystko znowu jest zależne od tego, co mamy tutaj, jak byliśmy wychowywani. Czy nam ktoś powiedział, że zasługujesz na to i to i to, czy wręcz przeciwnie. Wiecie, jak prowadzę sesję, to nagminnie wychodzi, że Nie mamy poczucia własnej wartości, zaniżamy ją absolutnie, bądź uważamy, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy albo w ogóle niewystarczający. I wiecie, to jest temat morze. Tutaj można mówić i mówić godzinami. Tu jest wiele aspektów tego, tak? Natomiast co jest ważne, że jeśli masz porządek w środku, w swojej głowie i w sercu, to te pieniądze po prostu będą. One będą przez Twoje życie, będą Ci towarzyszyć. I to, czym byliśmy karmieni jako dzieci, w co uwierzyliśmy i wierzymy nadal, tak nam pracuje w życiu. Natomiast stop, jesteśmy ludźmi świadomymi, mamy wolną wolę i my możemy decydować, tak? Co na teraz możemy z tym zrobić. Czy ja w tym chcę być i tkwić, czy chcę coś zmienić. Ja na przykład wolę mieć niż nie mieć pieniędzy. One mi dają komfort, dają mi bezpieczeństwo jakiegoś rodzaju, tak? Dlatego dają mi możliwości. Dlatego jak ktoś mi mówi, że pieniądze szczęścia nie dają, może jako sam pieniądz absolutnie tak, nie daje. Natomiast już to, co możemy z nimi zrobić, to jest to. Jak najbardziej. I tu są też również tematy tego, że na ile jesteśmy gotowi zarabiać. Bo jedni dzisiaj będą gotowi na 5 tysięcy, za chwilę na 8, a potem na 18. A drudzy będą cały czas na 5 tysiącach. I to jest okej. To jest wybór tych osób. Co oni chcą z tym zrobić i czy to dla nich po prostu jest odpowiednie. Jeśli ich to nie boli, jeśli im to nie przeszkadza w życiu, ja to szanuję. Przekonania. I po raz kolejny wychodzi, że podświadomość rządzi. Gdzie te przekonania są, jest ich cała masa. Oczywiście nie wszystkie pracują u wszystkich, tak? Bo nie wszyscy we wszystko wierzą to samo. Natomiast gros nas wierzy, że na przykład, nie wiem, w Polsce nie można dobrze zarabiać. Albo musisz mieć skończone studia, żeby zarabiać super pieniądze. Albo jak już się rozwijasz duchowo, to już nie do końca tam klikają pieniądze, bo to jakby się wyklucza. Bzdura. Ewentualnie, że jak jesteś biedny, to jesteś bliżej Boga. Naprawdę? Ja w to nie wierzę.
I tego jest cała, cała masa. Jeśli to do Ciebie gada, no to jesteśmy na tej samej fali porozumienia, po prostu. Moja relacja z pieniądzem, ja uważam w ogóle, że pieniądze są odzwierciedleniem tego, co mamy w sobie poukładane w środku, w sercu i w głowie. To potem mamy też to w naszej namacalnej rzeczywistości. I ja oczywiście z pieniądzem, moja relacja z pieniądzem jest taka, że ja zawsze lubiłam mieć pieniądze, zawsze je miałam. Byłam w biznesie, byłam blisko pieniądza i też pracowałam nad swoim rozwojem odnośnie kasy. Nawet teraz, pracując z hipnozą, też robiłam tematy odnośnie pieniędzy i one były na przykład, to był strach przed porażką, strach był przed konkurencją. To w hipnozie zobaczyłam, jakie na ten moment mam opcje i możliwości, ale również potencjalne trudności, które mogę napotkać. I jak zobaczyłam, jakie to mogą być, to je po prostu rozwiązałam. To im chcę zapobiec. Dlatego też miałam sesję odnośnie chociażby właśnie lęku przed konkurencją bądź lęku przed porażką. Nie mam, działa, jestem tego absolutnym przykładem i takich przykładów mam wiele. Także kończąc, pieniądze to energia, masz tyle, na ile sobie pozwolisz, ile chcesz, ile jakby czujesz tak naprawdę. I z tym Cię zostawiam. Zapraszam Cię do rozmowy, zapraszam Cię na sesję i życząc Tobie, życząc sobie obfitości finansowej, takiej w zgodzie z nami, po prostu, z naszym środkiem, życzę Ci dobrego dnia i do usłyszenia. Cześć.